Jeszcze mam sąsiadów oglądać ten.
Malutkie opóźnienie przez problem techniczny, ale już na szczęście udało się to zażegnać. Także jeszcze sekundkę, aby sobie tutaj mikrofon ogarnął, nawet pewnie mnie nie słychać stamtąd.
Ci?
Mm. Już wszystko powinno być z dźwiękiem ok. Ja sobie tylko kontrolnie tutaj sprawdzę, jak to wygląda u siebie. Dobra, raz, dwa, raz, dwa. Próba mikrofonu. Dobra, raz, dwa, raz, dwa. Pięknie. Próba mikrofonu. Tu miałem akurat małe opóźnienie, ale już wszystko powinno. Dobra. Miałem akurat małe opóźnienie, ale już wszystko powinno. Ja sobie tylko dla podglądu zostawię tutaj laptopa gdzieś w okolicy. Opa. Trochę kabel się wygodnie ku mnie zawijał, ale chciałem, żeby ta jakość faktycznie mikrofonu była dobra. <clears throat> Dobra, zaczekajmy sobie jeszcze z minutkę, mimo opóźnienia, bo też dużo, dużo osób mogło przez to troszkę odpuścić i zaraz tu wrócić, więc sobie chwilkę zaczekamy i sobie polecimy z tematem. Także jakość na pewno będzie już super dźwięku. Mam nadzieję, że jakość wideo też jest spoczko.
Wrzućmy relacje.
To prawda.
To weź moją, to się przerobię.
Nie, to już nie zdążę, tak czy jak, już powinno być ok.
Dobra, jak coś, to i tak to będzie zapisane, więc jak kogoś nie będzie lub przyjdzie jakby po czasie, no to, to sobie całą tą transmisję zostawimy. Dobra, więc rozpocznijmy temat. E, oczywiście dzisiaj, tak jak mówiłem, będzie tutaj e, pacjent na żywo. Sobie zrobimy taką prostą diagnostykę, taką dosyć łatwą, przyjemną na sam początek takich, takiego startu, takich webinarów e, terapeutycznych na stole z pacjentem. Później będzie ich coraz po prostu więcej, ale dzisiaj jakby tylko w temacie kompensacji i jak to mniej więcej wygląda e, u mnie na stole, jak ja sobie szukam, e, co jest przyczyną tych kompensacji i co pozwala mi tą kompensację później e, zniwelować, pozbyć się jej na dłużej, bo tak naprawdę e, jeśli pozbędziemy się tylko kompensacji <clears throat> w, w całym protokole treningowym, super, ale ona pewnie prawdopodobnie wróci, jeśli dodamy ciężaru, bądź ta objętość trochę się zwiększy. E, lub po prostu w takiej codzienności klasycznej u przeciętnego Kowalskiego, e, który się po prostu przeciąży i też może ta kompensacja bardzo łatwo wrócić. I tak naprawdę kluczem w tym wszystkim będzie to, aby znaleźć przyczynę tej kompensacji, a tych kompensacji może być wiele, a ta przyczyna może być tylko, e, tylko jedna. I tu będziemy mieli fajny przykład przyczyny e, wielu kompensacji, e, tak naprawdę i kończyny dolnej, i kończyny górnej, a to będzie tylko jedno miejsce na twarzy. I to wydaje się być e, trochę takie zawirowane, ale jak już zobaczycie sobie w praktyce na stole, jak to wygląda, e, to to będzie naprawdę już później w miarę proste i klarowne do zrozumienia. Dobra, więc żeby po prostu też jakoś tam zbytnio nie przedłużać i tej teorii jakiejś dłużej nie robić, bo po to sobie tam gdzieś tam delikatnie e, omówiliśmy to w poście, na przykładzie tego przy, e, przysiadu, który też gdzieś tam był e, właśnie kompensacją. Znaczy jakby ja to sobie troszkę wyreżyserowałem, bo to w sumie ja sobie zrobiłem ten przysiad, ale to właśnie to było to, że gdzieś tam faktycznie tutaj dużo osób też napisało, że tam też mięśnie brzucha, ale docelowo tu chodziło o to, że przy, przywodziciele były osłabione i pośladki też były osłabione, tylko one musiały wynikać z czegoś i one wynikają z innych rzeczy. To jest przykładowo e, temat wisceralny, czyli praca na brzuszku, ewentualnie jakieś blizny, wypadki i tak dalej, i tak dalej. Więc dzisiaj właśnie przykładem będzie blizna, która też wpływa tak naprawdę na więcej obszarów w naszym ciele. Dobrze. Sekundka tutaj będzie, może nie przerwy, ale skoczymy sobie po prostu na stół. Ja tylko kabel tutaj ogarnę, żeby nikomu tutaj nie zawadzać. O, papa. Dobra.
Obcinam ci głowę troszkę.
No, jak możesz mi przesunąć trochę wyżej, żeby nam było.
Git. No to chodź.
Ale gdzie, z której strony?
Połóż się na plecki. Dobrze. <clears throat> Tak naprawdę, jakby ktoś mi przyszedł jako pierwszy raz na wizytę, na terapię, na trening, no to jakby ja przechodzę przez cały protokół, więc robię też wywiad. Najpierw później robimy sobie jakby ocenę w e, postawie, ocenę w ruchu, ale dzisiaj jakby chodziło nam o samo mięso, o samą kompensację i jak sobie jej szukać i jak faktycznie tą przyczynę gdzieś tam znaleźć. Jakby to jest temat też, który będzie poruszany na naszym szkoleniu razem z Darkiem i Zuzią na treningu siłowym, który odbędzie się dwudziestego ósmego do dwudziestego dziewiątego maja. I tak naprawdę podczas trwania tego, e, tego webinaru możecie sobie wyhaczyć go e, tak naprawdę dwie stówki taniej. Więc wystarczy, że napiszecie do mnie na Instagramie, że jesteście właśnie teraz e, w tym momencie z tego e, live'a i tak naprawdę zapewni wam tu cenę bardzo niższą, więc w sumie teraz będzie, plus jeszcze mam promocję kwietniową, więc tak naprawdę będzie to tylko sześćset złotych za dwa dni szkoleniowe, więc to jest naprawdę bardzo tanio, więc zachęcam się od razu zapisać. Ale dobra, wchodzimy sobie dalej w temat kompensacji. Normalnie, gdybym nie znał też pacjenta, sprawdziłbym sobie całą historię e, urazów, które miał już e, w życiu. Tutaj wiemy o kilku, kilku urazach. Głównie nam chodzi dzisiaj o e, wypadek na rowerze z przeszłości, po którym została blizna na twarzy, którą będziemy sobie dzisiaj bodźcować i sprawdzać różne rejony naszego ciała, jak pracują. Patrzę, czy będzie mnie widać, tutaj będę robił pośladek, ale powinno być ok. Dobra, sprawdźmy sobie na razie na prostym mięśniu tutaj naramiennym, chociaż dla Was będzie lepiej, jak zrobię to tutaj, bo będzie Wam teraz bardziej widoczny. Wprowadzamy sobie opór. Ja sobie tutaj robię manipulację wrzecionek. Mięsień nam słabnie. To jest jakby taka prawidłowa reakcja. Nie wszyscy mogą wiedzieć o tym, jak, jak naprawdę, dlaczego tak się dzieje. Tu chodzi o manipulację wrzecionek, albo na przykład odruch ucieczki też możemy sobie użyć, czyli po prostu robimy sobie opór. Dana osoba daje mi teraz opór i jest silna, ja sobie tutaj mogę ją poszczypać, tak jakbyśmy chcieli kogoś ukuć i ona wtedy nam słabnie. I dzięki temu możemy sobie sprawdzić odpowiedź układu nerwowego na różne bodźce. I to jest prawidłowy odruch, czyli jest siła. W momencie, kiedy zrobimy jakiś odruch ucieczki, on jest słaby. I to jest prawidłowe. I teraz co chcemy uzyskać, to zobaczyć, czy jakieś miejsca nam w ciele tutaj e, zaburzą tą e, odpowiedź układu nerwowego. Więc weźmy sobie po prostu bliznę na twarzy, którą sobie delikatnie przestymuluję. Wy jej nie widzicie, bo jest z lewej strony, ale to nic. Jakby tu jest blizna mniej więcej w tym rejonie.
My sobie ją delikatnie bodźcujemy i teraz sobie zrobimy test nerwowo-mięśniowy i okazuje się, że nam tutaj słabnie. Już wiemy, że ta blizna będzie gdzieś tam dla nas jakkolwiek ważna. Jeszcze nie wiadomo, czy najważniejsza, ale może być przyczyną wielu e, problematycznych miejsc. Ok, znajdźmy sobie coś, co nam tutaj nie będzie e, działać. Najprawdopodobniej może być, wyprostuj nogę, wyprostuj, hop, tutaj, tą pozycję utrzymaj. Ok, i on jest bardzo, bardzo słaby. Praktycznie zero siły użyłem, żeby e, Paulę zepchnąć. I teraz zrobimy sobie delikatną stymulację tej blizny. Weźmiemy sobie nogę znowu do góry, trzymaj pozycję i od razu jest więcej siły. I czysto teoretycznie on nam się tutaj osłabił, naprężacz powięzi szerokiej. Tak naprawdę chwilę przebodźcowałem, ona już znowu będzie słaba, więc to jest tylko na chwilkę. To jest jakby sprawdzenie, czy ten bodziec, czy w ogóle ta blizna jest ważna w kontekście pracy innego e, obszaru naszego ciała. Jak widać jest, bo tutaj testujemy sobie mięsień na biodrze, a blizna na twarzy na niego wpływa, żeby go wzmocnić. I teraz, jeśli mamy już ten temat e, obczajony, że już wiemy, że ta blizna gdzieś tam będzie nam troszkę wpływać na pracę innych mięśni. I tu było na zasadzie takiej, że tu, był, mm, tu było wzmocnienie, więc musimy teraz sobie znaleźć mięsień, który będzie prawidłowy, którego po prostu osłabimy w ten sposób. I możemy sobie wziąć pośladek, ta pozycja, trzymaj. On jest silny, trzymaj. Ok, on jest normotoniczny, czyli jest silny, ale jak chcemy, to też jest słaby. I teraz znowu delikatnie wprowadzamy sobie bodziec w obszarze blizny. Idziemy sobie na zewnątrz, trzymamy pozycję i pośladek nam tutaj słabnie. Więc już mamy fajny temat tego, że e, tutaj większość mięśni będzie powiązana z tą blizną i większość tych, co działają i nie działają, też będzie miała duży, e, duże znaczenie w kontekście tej blizny. I to tak naprawdę wyłączenie tego naprężacza, hop, będzie miało znaczenie, e, tak, możemy go naprawić w prosty sposób, bez w ogóle tej blizny. On teraz na przykład nam nie działa. E, delikatnie tutaj sobie wprowadzimy bodziec i trzymaj tą pozycję cały czas. Prostą izometrię. Cały czas sobie tutaj trzymam, mogę sobie nawet tutaj klepnąć, pójdziemy sobie do góry, trzymam pozycję i on znowu jest silny. Tylko zaczekajmy sobie dosłownie pięć sekund, sprawdzimy sobie go znowu i może się okazać, że znowu on nie będzie tam e, działał, bo to jest przykład kompensacji właśnie z układu nerwowego. Wejdziemy sobie do góry, tu trzymam pozycję i już jest e, kaplica. Więc kluczowe dlatego będzie to, aby e, popracować sobie z blizną i automatycznie się tutaj wzmocni na dłużej ten naprężacz. Sprawdźmy sobie jeszcze raz go. Hop. Znowu jest lipa. Ja teraz sobie chwilkę popracuję tutaj z, w obszarze blizny. <clears throat> I później sobie sprawdzimy, czy efekt pracy na bliźnie utrzyma nam się na dłużej w kontekście tego naprężacza powięzi szerokiej. Jeśli tak, no to już wiemy, że jesteśmy w tym dobrym punkcie. Wiadomo, mógłbym trochę skrócić drogę szukania tego, ale tu chcę wam troszkę w prosty sposób przekazać to, jak faktycznie ma to wszystko ze sobą e, korelację. Także ja sobie tutaj popracuję z dwie minutki, bo to będzie dla mnie kluczowe, żeby e, ten bodziec utrzymał się na dłużej, żeby sprawdzić, czy faktycznie to będzie miało duży wpływ, czy, czy nie bardzo. Tutaj też nie zagłębię się w szczegóły tego, jak pracuję z tą blizną, bo to tak naprawdę zależy od tego, jakie macie narzędzia do pracy z blizną. Czy to będzie po prostu jakieś tam proste techniki rozcierania, czy to będą proste techniki głaskania, czy to będzie, będą piny, czy to będą igły. To jakby ja w te szczegóły nie chcę na razie wchodzić, tylko po prostu w to, że ja sobie tą bliznę przerabiam. Ja sobie robię delikatne ruchy, ale to jest jakby na razie najmniej ważne. Jakby już jakieś się pytanka pojawiły, no to śmiało możecie sobie teraz je zadać, bo będzie to dobry czas, bo ja sobie tą bliznę jeszcze opracowuję, co będzie to e, idealny moment na jakąś tam odpowiedź. Dobra, blizna została opracowana. Sprawdźmy sobie, jak nam działa naprężacz. Trzymaj pozycję. Jest super. Teraz tak naprawdę sobie potestujemy troszkę innych mięśni, żeby zobaczyć, czy gdzieś tam też są nie wyłączone, bo to może być też jakaś inna przyczyna. I za jakieś tam dwie minutki sprawdzimy sobie, czy ten naprężacz dalej działa, czy e, też nie. I teraz możemy sobie sprawdzić, żeby odejść od tej kończyny dolnej, sprawdzić sobie tutaj e, kończynę górną, sprawdzimy sobie klatkę. Ok, tu mamy dużą słabość, ale nie patrzymy już blizny, bo jeśli blizna byłaby przyczyną, to już ta klatka piersiowa powinna się wzmocnić, ponieważ ten naprężacz też nam się już wzmocnił, tak? Więc jakby teraz już nie szukamy w kontekście blizny, tylko pójdziemy sobie troszkę dalej. A ja teraz sobie strzelam totalnie na ślepo, nie wiem, czy to akurat będzie brzuch. Ja sobie delikatnie tutaj prowadzę kompresję na brzuszku. Trzymaj pozycję. Ok. Okazuje się, że faktycznie brzuszek. Teraz mogę sobie tylko zawęzić temat, czyli zrobić sobie tu ucisk. Hop.
Tak, no i to będzie na górze, bo sobie ucisnę na dole. Hop. I ta klatka już znowu jest słabsza, więc to będzie ten rejon, gdzieś tam rejon pewnie przełyku, przejścia do żołądka, to będzie dla nas też jakby gdzieś tam tekst pracy. Ja sobie delikatnie tu wprowadzę bodziec, hop, ok, i klatka nam się e, wzmacnia. Więc tutaj znowu moglibyśmy sobie klatkę wzmocnić. Ja teraz sobie już nie wprowadzam żadnego bodźca. Robimy sobie test. Klatka jest znowu słaba, ja mógłbym ją tutaj przebodźcować delikatnie, tutaj wprowadzić sobie kompresję, hop, trzymam pozycję i ona jest super silna. Tylko że to jest na chwilę, bo zaraz sobie stestujemy za dosłownie dwie sekundki. Robimy sobie teścik i klatka znowu jest słaba. I moglibyśmy pracować nad tą klatką e, treningowo. Jakby będziemy też chcieli, tak jak na naprężacze, będziemy sobie teraz chcieli popracować tak samo e, i na klatce, ale żeby to zostało na dłużej, ten efekt terapii, musimy opracować przyczynę tego, co e, ten mięsień nam wyhamowało. Więc tutaj będzie prosta rzecz. Ja sobie tutaj delikatnie opracuję brzuszek, delikatnie przejście tutaj, jeśli chodzi o e, przełyk i żołądek, delikatnym, delikatną kompresją. Przytrzymam sobie tą pozycję i tutaj znowu chwilę sobie tu popracuję, więc tak jak przy bliźnie, tutaj nie, też nie wchodzę w szczegóły narzędzia, e, jakie, na co i dlaczego. To też jest jakby ważne tego, jakie macie umiejętności i jakie macie narzędzia do dyspozycji e, do pracy w danym obszarze. Jakby takie podstawowe narzędzia, które nam pozwolą zrobić okno terapeutyczne, okno treningowe bardziej. Będziemy też poruszać na tym szkoleniu, więc tym bardziej warto byłoby się wybrać, bo jest to bardzo ciekawy temat i potrafi przyspieszyć terapię lub trening tak naprawdę mm, o wiele szybciej, niż jakbyśmy tak szukali e, bardzo naokoło. Dobra, i teraz sobie sprawdzimy klatkę piersiową, trzymamy sobie pozycję. Ok, zaczyna nam fajnie pracować. Opracowując sobie to miejsce, mamy już wzmocnioną klatkę i tak jak mówiłem, e, za jakieś parę minutek mieliśmy sobie przejść do naprężacza, czy on dalej nam jest wzmocniony. Trzymam pozycję i dalej nam super e, działa. Więc jakby już popracowaliśmy sobie z blizną, okazało się, że nam wpłynęła bardzo na, na pracę naprężacza. Tutaj przejście z przełyku do żołądka mniej więcej i później robimy sobie tutaj opór na klatkę, też nam super zaczęła działać. Więc w taki prosty sposób e, chciałem Wam przekazać to, jak działają kompensacje. Czyli naprężacz był kompensacją, klatka piersiowa była kompensacją i moglibyśmy nad nią pracować tylko treningowo, nie zważając na te szczegóły, które mieliśmy, czyli bliznę i żołądek. I faktycznie przyniosłoby nam na efekt, ale po pewnym czasie albo na, tak naprawdę po treningu od razu ten efekt mógłby zniknąć i byśmy wrócili do tego stanu, w którym zaczęliśmy. Tak, a gdzieś tam nie chcielibyśmy, żeby ten trening e, nie pomagał nam, tylko wręcz przeciwnie, chcemy jak najszybciej e, zrobić fajną robotę treningową, żeby ona przyniosła jak najlepszy efekt w jak najkrótszym czasie. Więc tutaj opracowaliśmy sobie dwa miejsca, które wzmocniły nam jakby obszar naprężacza i obszar klatki piersiowej. Dzisiaj nie wchodzimy już w szczegóły treningu, bo pewnie byśmy też zrobili trening po prostu pod naprężacz i pod klatkę piersiową, żeby zaczęło nam lepiej wszystko działać i ten efekt jeszcze dłużej się utrzymał. Tak to mniej więcej wygląda. Zaraz sobie zobaczę, bo tu pytanko mam jedno. Jak często trzeba pracować na takiej bliźnie? Generalnie e, w zależności od tego, czy e, zadaję to jako pracę domową, czy wystarczy, że zrobię to na terapii. E, tak naprawdę ja też sobie dobieram mniej więcej e, po tym, jak ta blizna jest sztywna, czy ona jest gdzieś tam taka dosyć elastyczna, e, czy powoduje dużo, duży, duży problem. Być może jak już jest też bólowa w którymś ruchu, no to tym bardziej ta praca domowa będzie coraz dłuższa. E, ale mniej więcej tak średnio od tygodnia do dwóch pokazuję osobie na terapii, jak ma sobie z tą blizną pracować, jeśli tego potrzebuje, no i ona sobie gdzieś tam to cały czas po prostu opracowuje. Nie jest to gdzieś tam trudne do pracy domowej, bo to są po prostu proste ruchy, czyli przykładowo e, biorę sobie bliznę delikatnie w jedną stronę, do góry, na boki, jakieś tam rozcieranie. To są takie proste techniki, które pacjent może albo podopieczny może wykonać w domu sobie po prostu e, samemu. Tak samo tutaj, jakbym miał, nie miałbym też wiedzy jakiejś tam jakby większej na temat pracy w tym obszarze, to ja też zadaję to pacjentowi czasem w domu, żeby sobie delikatną kompresję tutaj wprowadził i to też mu jakby tam e, pomoże na dłużej, bo jakby to, co ja zrobię na, na terapii, to jedno, ale jakby kluczem też będzie to, żeby on zrobił sobie pracę domową, jako właśnie treningową, to jedno, a dwa, jako taką pracę, taką autoterapię na tych obszarach, których, na których pracowaliśmy. Nie zawsze to zadaję, ale często muszę to zadać, jeśli uważam, że niedostatecznie dobrze, niedostatecznie długo to robiliśmy. Tak jak zrobiliśmy to dzisiaj takie dosłownie dwie minutki, to ja bym musiał zadać to do domu, ale jeśli ja bym sobie teraz robił terapię taką godzinną, to ja bym ten obszar poświęcił na niego dość sporo czasu, bo to nawet pewnie z piętnaście minut, na jeden i na drugi. I wtedy automatycznie już bym tej pracy domowej praktycznie nie musiał robić, bądź musiałbym zrobić to w miarę krótkim czasie, tak? Czyli w zależności od tego, ile przepracujemy to na stole, ile tego zrobimy razem z pacjentem, tyle e, tak naprawdę później skrócamy pracę domową. W miarę taki, taki uśredniając tydzień do dwóch, taka praca domowa by dla mnie była w miarę w porządku.
Dobra, super. To miał być taki fajny wstęp do tego, bo będziemy teraz często robić po prostu webinary, które będą opiewać się na pracy z pacjentem. Dzisiaj robiliśmy sobie tylko pracę na stole taką mega prostą. Będę chciał jeszcze tak pokrótce wyjaśnić też testy mięśniowe, które będą u mnie też często się tutaj odbywać na tych webinarach, też w formie filmiku, żebyście po prostu zrozumieli, o co w tym wszystkim chodzi i jak to wykonywać, bo to pomoże nam zrozumieć, jak to w ogóle robię, po co i e, dlaczego. Także dziękuję bardzo za dzisiaj. Mam nadzieję, że podobało się to w miarę fajnie, też klarownie wyjaśniłem. Może też troszkę być jeszcze takie trudne to całe e, oporowanie tutaj z pacjentem, ale e, zostaje to w mojej gestii, żeby Wam właśnie nagrać taki prosty filmik, który to wyjaśni, że za każdym razem, jak będę organizował webinar, to sobie go odpalicie przed, zobaczycie, co tam się dzieje, e, jak to działa i będziecie po prostu mieli ładniejszy, klarowniejszy obraz tego, co tutaj zrobiliśmy. Oczywiście ta transmisja zostaje zapisana, więc sobie śmiało możecie też do niej wrócić. Eee, także co? Pytanko miałem jedno, odpowiedziałem na nie. Dzięki bardzo za e, uwagę i do zobaczenia w kolejnym webinarze. Sekitoska.